Hejka wszystkim! No i co? Mój pierwszy, mój pierwszy vlog w języku polskim na mój YouTube zaczyna się. Dzisiaj u nas sobota, jutro wyjeżdżamy, przeprowadzamy się do Lublina. I teraz zbieramy rzeczy, dlatego że ja kupiłam tak dużo rzeczy, jeszcze przyszło do mnie dużo paczek. E, musimy wysyłać całą pudełkę. No, teraz wam trochę pokażę, co tu mamy. Tu mamy całe pudełko, tam jeszcze mam walizkę, nie zebrałam w ogóle. No i nie wiem. Dużo tego jest. Za dużo. Tadam, tadam, tadam. To wyrzucę. Ale w Szczecinie byłam tylko dwa miesiące, no i wiecie. <laughs> A, już mam nową pazurki, dlatego że a, wiem, że a, w filmiku, gdzie otwarzam różne paczki, jeszcze trzeba go a, donagrywać, dlatego że mm, nie wszyscy paczki do mnie przyszli, ale już mam nowe pazurki, zobaczcie. Fajnie, pięknie wyglądają. Dobrze. Vlog! Powiedz proszę, Mark, w języku polskim, ja cię proszę. Poznacie, to to jest Mark, dlatego że teraz on bardzo mało mówi, że on trochę stresuje się, on nie jest taką medyjną osobą i w ogóle nie lubi nagrywać filmiki. Trochę będzie w moich filmikach, ale tak e, dajcie mu spokój, proszę. <laughs> E, I dzisiaj, dzisiaj lecimy kupować bilety. E, I myślę, że jeszcze kiedy będziemy e, w nocy jechać z Szczecina do Lublina, będę montować wam filmik o paczkach, które do mnie przyszli, taki unboxing. No, dobrze, dobrze. Wygląda mega źle, dlatego że jestem mega zmęczona. Teraz z Markiem nie wyłącz. Już wysłaliśmy ubrania, wszystko wysłaliśmy w pudełkach. I teraz wyjeżdżamy, żeby kupić bilety na pociąg. Ja jestem mega zmęczona, jeszcze tak boli mi brzuch, że masakra. No i przepraszam, że tak wyglądam przed wami. No. Bez makijażu, że naprawdę bardzo źle się czuję. Ale wyglądam trochę <laughs> zmęczona dzisiaj. E, wystawiłam filmiki na TikTok, ale takie, wiecie, takie bardzo, bardzo proste, które nagrywałam jeszcze kilka dni temu. Nic nowego. <laughs> Dzisiaj nic nie nagrywałam, że e, naprawdę jestem zmęczona i teraz nagrywać vlog teraz też jest trochę ciężko. A teraz staram się wyjeżdżać. Mark nie chce, żeby ja go nagrywałam, ale on będzie w moich vlogach, obiecam. E, no tak, pomalutku, powoli, że on jest nieprzyzwyczajony do kamery i kiedy widzi kamerę, to trochę tak stresuje się, no ale możemy go zrozumieć, tak? Że ja już nagrywam filmiki z dzieciństwa i z dzieciństwa trzymam kamerę w rękach, a Mark nie. E, nie wierzę, że już wyjeżdżamy ze Szczecina, naprawdę. E, jutro wyjeżdżamy ra- wieczorem. O której? No powiedz, Mark stresuje się powiedzieć coś, ale on wie, że ja mogę to tak zmontować, że ja po prostu go nie w ogóle nie będzie. No powiedz, o, o którym wyjeżdżamy? W języku rosyjskim powiedz.
O drugiej? O drugiej nocy? A co to jest? Co to pokazuje tak? A której? Przyjechaliśmy najpierw do Lidlu. Teraz ja będę coś kupować na tą podróż do Lublina. Zawsze, kiedy jest jakakolwiek podróż, ja zawsze bardzo mało jem i jem coś takiego wyjątkowego. Teraz coś kupię. No. Kupiliśmy bilety. Co mogę powiedzieć? Kupiliśmy bilety. Teraz ja szybko idę do Biedronki, kupię jeszcze ee, na kanapki. Może tam jakiś, nie wiem, chleb czy coś. No i jutro wyjeżdżamy. Ja dzisiaj już nie będę nic nagrywać, dlatego że jestem naprawdę mega zmęczona, bardzo jeszcze boli mnie brzuch. No i co? I teraz szybko do Biedronki. Spotkamy się jutro, jak już przed wyjazdem, kiedy będziemy pakować jeszcze walizkę. E, no. E, przepraszam, to mój pierwszy vlog w języku polskim, trochę tak stresuję się, mam nadzieję, że wszystko rozumiecie, ale wiem, że u mnie e, jesteście najlepsi i wszystko rozumiecie. <laughs> I co? Będę was informować. Ludzie na mnie patrzą. No dobra. No co? Walizka są zebrane i za godzinę wyjeżdżamy. Jak coś, z góry przepraszam, że vlog może być taki trochę dziwny, dlatego że pierwszy raz nagrywam w języku polskim vlog i dla mnie trochę, trochę jest e, ciężko. Mark już też jest gotowy. Zbieramy się, e, ale już są zebrane walizka. Zostało tylko trochę. Mark po prostu śmieje się, dlatego że on trochę więcej, jak on w Polsce mieszka bardzo dawno, on już jest Polakiem jakbyś i on fajnie wie język polski, a ja jakbyś nie. I on śmieje się z moich błędów, dlatego że jeżeli ty jesteś jakbyś tam e, innego pochodzenia, to bardzo słychać akcent, taki, taki rosyjsko-białorusko-polski, tak no. Dobrze. Nie rób tak. Wiem, że wyglądam <laughs> nie jak na nie mega.
Mega.
<laughs> Dlatego, że teraz...
Git.
Mark, nie jestem... Jestem bez makijażu.
Mega.
Mega wyglądam, no dzięki. Bez makijażu.
Wyglądam mega.
Dlatego, że ja tak zawsze mówię mega, mega, mega i on tak żartuje, no żarciki.
Wiem, że to jest git, ale wyglądam mega.
No Mark! <laughs> Wszystko.
To wszystko.
To wszystko.
Mega.
<laughs> Mark! Jesteś zebrany? Nie. No i wszystko.
Jesteś rozebrany?
Teraz, teraz ci pokażę. Mark nie lubi kamery, naprawdę trochę stresuje się z tym. Ale dobrze, on nie jest taką, on nie jest blogerem i to jest normalnie. Dobrze, kochani.
Blogerem, tiktokerem.
Dobrze, kochani, jak tylko będziemy wyjeżdżać z mieszkania, to ja już zacznę nagrać, a tak teraz pójdę coś zjeść, pójdę napić się wody, pójdę, wyprostuję ubrania i wrócę dla was. Włączyłam jeszcze raz kamerę, że coś przypomniałam. Tak, może ja nie bardzo fajnie wiem język polski, ale robiliśmy test na koronawirusa. Nie. Robiliśmy test na znanie języka polskiego. I tam są byli takie teściki, wiecie, różnego rodzaju. I ja wygrałam! Ja nabrałam jednego punkta więcej.
O jeden.
Jednego. Na jeden punkt więcej?
O jeden.
O jeden?
Za.
Dobrze, ja wiem, że źle, źle znam język polski. I wiem, że Mark <laughs> fajnie go zna i fajnie mówi, ale ja bardzo staram się i to jest najważniejsze, wiesz?
Źle, źle.
Mark.
Nie wiem.
Wiesz. Przyjechaliśmy do akademiku, już jesteśmy i ja jeszcze zrobię taki filmik, jak ja pokażę, jak ja zmienię ten akademik, że on teraz wygląda tak, jak akademik, a ja chcę zrobić tak e, pięknie. On ma bardzo piękny widok, ale niestety go nie będę pokazywać, żeby wy, żeby wy nie zrozumieliście, na jakim piętrze, gdzie w ogóle ja mieszkam. No i co? Nie wiem, co powiedzieć, ale długo myśleliśmy, jak zrobić wszystko w pokoju, żeby on pięknie wyglądał i <laughs> po prostu tak całkowicie wszystko zmieniamy, że masakra. Teraz pokażę to. Tu byli te szafki. Teraz oni są tutaj. I no, zobaczycie, teraz trzeba to sprzątać, że to po prostu mega brudne. Teraz pokażę. Tada, super! Co mogę powiedzieć? Nie. Długo o tym myśleliśmy i postanowiliśmy, że po innemu zmienimy pokój, dlatego że brakuje światła i te szafki bardzo dużo zabierają światła i no. I będziemy robić je, jak ja rozumiem, jak było u nas e, rok temu. Ale już posprzątaliśmy tam i no możemy.
I to pokazać do kierowniczki. Ale mamy bardzo fajną kierowniczkę, nawet nic nie powiedziała. Serio. Ale teraz już jest tam posprzątane, wiesz? Pięknie wszystko wygląda. Nie wiemy, co robić. Tylko zobaczycie, jak to wszystko wygląda teraz. Staramy się coś myśleć, żeby tak łóżko byli razem. Nie. Dobra, zabierz to. Ten stolik. Dobra, no jakbyś, jakbyś wchodziliśmy. No jakbyś wchodzimy. Nie, Marta. <laughs> Nie, to trochę tak wygląda. Podoba ci się?
Mm.
Ja też. Ja mam pomysł i wiem, jak e, ja chcę, żeby to wyglądało i to pięknie wygląda, ale to jest niepraktycznie, to jest niewygodnie, po prostu to wygląda fajnie, ale, ale są różne problemy, na przykład nie ma, jak będzie rozetka w języku polskim?
Gniazdko.
Jak? Gniazdko?
Mhm.
E, nie ma gniazdek tak dużo i dużo, dużo problemów takiego rodzaju, na przykład półki różne i no, nie jest praktycznie, ale jest pięknie. Dobrze, kochani. Nie wiem, co, co będziemy robić. My co robimy? Smacznie? Smacznego.
Dzięki. A jak tak ustawimy?
Mhm.
Nogami do...
<laughs> Nie, no tak, tak, tak ludzie nie są. Moja babcia zawsze mówiła, że nie trzeba spać nogami do drzwi. Że tak, e, kiedy człowiek <laughs> to go tak wynoszą z pokoju. I tak nie trzeba spać, no. Ja tak boję się spać, ja, ja chcę jeszcze żyć.
Będziesz spać nogami do ściany.
Ale jak? Nie, to, to będziesz, ty będziesz spał nogami, a żeby to było do, do drzwi?
Hmm?
Jak to? A jak?
Ale nie, no po prostu ono przeszkadza, wiesz? Po prostu nie ma miejsca, to jest...
To przeszkadza.
<laughs> Nie, to...
A jak tak ustawisz, to kurczę nie przeszkadza?
Nie, nie przeszkadza.
No właśnie, tu pierdek, tu masz stole, tu tak, tu stół, tyle samo masz miejsca.
Nie, no nie, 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 tam jest po prostu tak fajnie.
Co jest fajnie?
Nie, no to pięknie wygląda. Kiedy tu jest łóżka, a te stoliki stoją, są o tu, to naprawdę pięknie wygląda.
Są.
A teraz te łóżka wyglądają bardzo brzydko.
A tam wyglądają.
A tam wygląda pięknie. No takie...
Aż mi w dupie pięknie.
Ale, ale mieszkaliśmy już tak i wiesz, że tak pięknie wygląda. Może niepraktycznie tak, niewygodnie tak, ale pięknie.
Tak nie mamy teraz telewizora.
Dobra, ale my mieliśmy telewizor, tak pięknie wyglądał. Kupimy telewizor. Trochę później. A teraz proponuję...
A jak tak ustawimy? Nogami do drzwi.
Nie, no gdzie tak ludzie nie śpią.
Śpią?
Nie.
Śpią?
<laughs> A jak? No jak nogami do drzwi, no Mark, no.
Śpią. No czemu nie?
No proszę cię, no serio, no to tylko nie nogami do drzwi. Ja nie wiem, już. <laughs> Damy po prostu jak zawsze, jak myśleliśmy, że tu będą łóżka, tu będzie stół tam, żeby jeść coś, tu będą stoliki, a tu moje kosmetyki. Oj, trochę światło.
Hmm.
I fajnie będziemy filmiki nagrywać, serio.
Gdzie ty będziesz nagrywać?
O tu ja tu zrobię taką fajną ścianę, tu będą...
Gdzie? Którą zrobisz?
Tu? Że...
Zrób tu.
Ale tu tak światło pada, wiesz? O tak, o. A tam ogólnie tam coś... A tu jeszcze będzie tak, e, tu też będzie światło kolorowe, tu tak. Kochani, do nas już przyszło dużo czego. A Mark przywiózł e, paczki, jak paczki, jak pudełka, które były na schowku. I, i co, teraz staramy się wszystko posprzątać. Teraz pokażę, jak wygląda moja szafka. Tylko początek, tylko zaczęłam i teraz pokażę, jak, ile pudełek mamy. Du, du, du. Du. I teraz to wszystko rozbieramy, sprzątamy i staramy się zrobić jakiś, nie wiem, <laughs> porządek w tym pokoju, że jest masakra, jest jeszcze tu jest tak zimno i no dobra. Robimy, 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 robimy. No, już jest gdzieś siedemnasta. Bardzo dużo czego rozebraliśmy. Bardzo długo to wszystko było.
Zostało tak gdzieś dwadzieścia procent z wszystkiego i jesteśmy bardzo zmęczeni. I, i zrozumieliśmy, że jest tak dużo do prania. Masakra. Nie wiem, jak to wszystko będziemy robić, no ale pomalutku, pomalutku. Teraz pokażę, co zebraliśmy na pranie i to jak coś, nie wszystko. Ta-da! Da, da. Tu jeszcze są takie torebki. Jeszcze dzisiaj ch- chcemy pójść do sklepu Biedronka i kupić e, różne jedzonko, ale to zobaczymy, jak będziemy się czuć. No, jak wszystko rozebramy. Żeby tak, wiecie co, ja tak e, trochę taki zrobić mały spacerek, no i kupić jedzenie na tydzień, że nie mamy nic, tam w ogóle tam nie wody nie mamy, żadnego jedzenia nie mamy. Mamy tylko kanapki, które zostały, e, jabłko i ja jeszcze, kiedy jechałam, bardzo lubię jeść, nazywa się placki pszeniczne. Oni kupują się do kebabu czy do czegoś takiego, ale ja po prostu ich jem z takimi. Ale ja po prostu zawsze tak jak jem, bez, bez dodatków.
Bis.
A jak? Bez. Bez dodatków. Marka mi poprawia, dlatego że no ja już mówiłam. Dobrze, kochani. Co ja mogę powiedzieć? To był koniec vloga, to był taki może malutki, malutki vlog, nie wiem, co z tego będzie, ile ja tak zmontuję. I myślę, że już jutro pojedziemy z wami do Ikea, pojedziemy do różnych sklepów, żeby kupić e, dekoracje w Akademik. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kocham każdego z was, buziaczki i pa pa!